No cóż to, stary wrócił z mlekiem, nieprawdopodobne. Siema wszystkim, z tej strony Mikmiszon, no to jest Five Nights at Freddy's jeden Rewritten. Re rewritten, rewri przepisane, że o to chodzi, że gra, że remaster, że FNAF jeden edycja Unity. Jeżeli nie wiecie, co to jest za gra, to jest to praktycznie kolejny remaster FNAFa jeden, w którym spotkamy się z nowym rodzajem gameplayu, zakładam. Jestem podekscytowany, ten Fredziaczek wygląda naprawdę potężnie. Ogólnie do nagrania tego fangame'a zainspirował mnie Revi, ziomek z kanału The Revi, serdecznie polecam, tworzy zajebisty content. No i co, skoro już to mamy za sobą, no to mam nadzieję, że wam się spodoba i lecimy z nową grą. Początki serii zawsze są ciężkie. Jesteś pewien, że chcesz zacząć nową grę? Teraz jak tak o tym myślę, nie mam pojęcia. Lecimy! Okej. Pomoc trzeba! Freddy Fazbear's Pizza! Family Pizzeria looking for security guard to work at the night shift od dwunastej do szóstej. Monitoruj kamery, zapewnij, że będzie bezpiecznie i po prostu przygotuj się na pierd... na wyzwanie. Czekajcie, mikrofon sobie przestawia. Mikrofon przedstawiony, dziękuję. Okej. Okay. Moment. O! Okej.
Hello? Hello? Uh, I wanted to leave a set of pre-recorded messages for you to help you get settled in on your first few nights.
Ale to dziwnie przybliża.
Uh, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Okej.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do just fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Spoko, dzięki, dzięki, dzięki za pomoc.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, kind of a legal thing, you know.
Okej.
Um, <clears throat> Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Aha. Tutaj będę godzinę sprawdzać, to ma sens.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned, bleached, and the carpets have been replaced.
What? What?
Blah, blah, blah. It might sound bad.
Bla bla bla, gościu mi uciekł z kamery! Uh-oh.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Uh-oh.
No.
Powiedział to, powiedział to rzecz!
If I were forced to sing those same stupid songs all this time and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Uh-oh.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Uh-oh. Uh-oh.
Okay. So, just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of seven.
E, e, gierkę mi zacina.
Yeah. Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night guard here, if any, is the fact that these characters, uh, well, they're pretty technologically advanced.
What?
And uh, if they see you after hours, they probably won't recognize you as a person.
Okej, to jest zamknięte. Tutaj nic nie ma, tu jest bezpiecznie.
Yeah. Instead, they might see you as a metal endoskeleton without a costume.
Przestań mi gadać w tle, nic nie rozumiem!
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
O kurwa.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves didn't have mechanical pieces to lock the endoskeleton into place. So you could imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Okej. Jest bezpiecznie? Cześć, Chica.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out of the front of the mask.
Oh fuck. O czym ty gadasz?
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
What?
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and uh, remember to close those doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Przecież, nie?
All right. Good night.
Ja to zamknął tak just in case, dla bezpieczeństwa. E... What the f... To jest pierwsza noc dopiero, no! Chłopaki! Cześć. E. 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 Bye bye. E. Idź, idź se. Boże, e... ja, mój komentarz absolutnie leży, ja nie mam pojęcia, co mówić. Która godzina? Jest dopiero czwarta, ja mam tyle procent. Ja to zginę. Ja nie dożyję. Nie, to... to... Cześć. Miło mi cię poznać. Królisiu. A, czy Fryderyk, Fryderyk siedzi. Okej, czyli to tylko z nimi muszę się tutaj martwić. Muszę, muszę się nauczyć wszystkiego od nowa. Ja dawno nie grałem we FNAF.
Boże. Jest dopiero piąta, nie? Ja mam osiem procent baterii. Ja kiedy FNAF, am I right? Nie, spoko, spoko. Dam, dam radę, na spokojnie. Nie, to, to jak się to porusza, to nie współpracuje dobrze z FNAF. To jest absolutnie najgorsza rzecz, jaka istnieje. Chica jest w kuchni. O, przeżyłem. Okej. Ja teraz zdaję sobie sprawę, że praktycznie cały gameplay to mógł wyglądać w ten sposób. Dosłownie tak się czułem. Oh. Ej, to było coś. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. A, to mnie dosłownie wrzuciło do FNAF. Ale dobrze, na pierwszej nocy nie możemy... Nie możemy za zakończyć. E, trochę... Nie mam pojęcia, jak dodać komentarz do tego wszystkiego. To, to jest za dużo. Ale to, co mogę powiedzieć, to przede wszystkim to, że poruszanie się po tym biurze przysporzy mi wiele problemów przez całe noce te wszystkie. M to mute the call.
Uh, hello, hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats! I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Okej.
You know, uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Spoko, spoko.
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so, uh, hey, I guess I also wanted to emphasize the importance of using your door lights.
Co to było? A, ich już nie ma. Dobra.
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside of your doors. So if you can't find something, or someone, on your cameras, be sure to check the door lights. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. And, uh, if one of them gets close to your office, I know it can be startling. They're a lot bigger than a lot of people think. But something that helps me calm down is checking the lights after they leave.
O czym ty mówisz?
I guess just proving to yourself that it's no big deal helps sometimes. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he only really moves when you aren't looking at him on camera. I guess he doesn't like being watched. You could probably trick him into thinking that you're still watching him if you keep his camera selected before closing the monitor.
Okej, Fred też padł. Chica jest w kuchni. Ten ziomek jest...
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Gdzie jest Bonnie?
Uh, talk to you soon.
Dzięki, tak więc Foxy może się za... zacząć poruszać. Unity nie współpracuje z FNAF. Czy tam był... Tam był plakat z dzieckiem. Tam, tam na bank był plakat z zaginionym dzieckiem. Okej, coś tu, te, te quirky, quirky at night, quirky, quirky as fuck. Jest na pewno lepiej niż było, jest... A w sumie nie wiem, czy lepiej niż było, już się pogubiłem. Chica jest bliziutko. Lecz... Przestań, przestań. Ożeż w dupę. Zaczynam się bać. Legitnie, zaczynam się bać, czuję gówno w moim dupsku. Jest coraz gorzej. I tylko tak trochę boję się o swoje życie, ale poza tym jest wszystko w porządku. Czy Fredzio... Fredzio się nie rusza. To, to jest bardzo dobra wiadomość. Nie chciałbym się z nim jeszcze męczyć dzisiaj. E, ale czu, czuję, jak mi zaczyna po prostu serce walić w tym momencie. To jest za dużo. To jest za dużo jak na pierwszy raz. Czy Lisiasty zaraz pobiegnie? Czy on biegnie? Lisku? Jest, jest zaginione dziecko! Było. Poszłaś? Poszłaś. Dobrze wiedzieć. Wyłącz. Cicho. Spokojnie. Odzwyczaiłem się od... No to mi znowu gada, no przestań. Przestań. To są nieprzyjemne warunki pracy. Już chyba wolę pięć koszmarnych szczur, szczerze mówiąc. E... Okej, bon, bo on dopiero leci tutaj. Okej, która godzina? Czwarta już minęła. Ej, tu jest nawet spokojniej niż poprzedniej nocy. Chyba. To jest bardzo potężne chyba. Tak, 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 tak. Pomocy! <laughs> Dawno nie grałem we FNAF. Coś... Unity! Przestań. Okej.
Kamer... To nawala, dobra. What? <laughs> Lisiasty zaraz poleci. Nie! Przestań. O, o. O. Przestaję. Eee, okej. Ta gra jest definitywnie potężna, jeżeli mam być szczery. <laughs> Mój komentarz w tym filmie tak leży. On tak absolutnie leży. To są po prostu losowe reakcje na to, jak animatrony po mnie idą. Ale jeszcze nie, nie zginąłem ani razu. Lecimy. Noc trzecia? Noc trzecia? Może? Próbujemy? Security camera system. Yes, yes. Dobrze. It's really you, Michael. It's me. I want to help you, but my friend says you don't deserve it. I'm going to do it anyway.
Hello, hello? Hey, you're doing great.
Nie czytałem tego.
Most people don't last this long.
Missing.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
I nie ma missing. Dobrze.
I'm not implying that they die. That's not what I meant. Uh, anyway, I better not take too much of your time.
Nie rozumiem.
Things start getting real tonight. Uh, hey, listen. I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that, uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind.
Absolutnie nic z tego nie brzmi dobrze.
Scratch that. It's best just not to get caught. Um, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
See you on the flip side indeed. Zakładam, że już trzeciej nocy każdy będzie aktywny, prawda? Co nie jest dobrą informacją, bo jak Freddy się odpali, to ja już... No, powiem szczerze, no nie będę mieć żadnej linii obrony. Bo nie mogę się przyzwyczaić do tego, jak działa wszystko tutaj dookoła. Dopiero przyzwyczaić do tego, jak będzie działać Fred. To będzie... Uj, to będzie ciekawe. Będzie naprawdę piękne, cudowne. Tu jest tyle easter eggów, tu się tyle dzieje, a już jest noc trzecia. Nie działa mi kamera. O-o. Kiedy on tu podszedł? Bonbon?
Bonuś. Idziesz do mnie? No przyszedł i nie idzie, no co jest z nim nie tak? Przyszedł. Jak mam teraz widzieć, że on tam jest? O, Fred! Cześć. Ups. Ups. Okej, dobra, dobra, to ogarnięte. Okej, no to chyba się pożegnamy z życiem w tym momencie. Fredzio się odpalił. Jebać mnie. Gdzie jest Fred? Oni się poruszają faktycznie. What? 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 Co? Fryderyk? Jeszcze cię nie kupiłem w Project Playtime. Przestań absolutnie. O, daję ci zakaz robienia takich rzeczy. Jest godzina trzecia. Ej, w sumie może nie będzie aż tak źle. Może coś mi się uda. Na pewno się nie uda. Na pewno. Oj, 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 oj. Jeżeli dobrze pamiętam, jak działa Fred, zanim mnie zabije, przyjdzie na... To się dalej psuje, przestań. Przyjdzie na kamerę dwunastą i zaznaczy swoją prezencję. Ale jeżeli coś pójdzie nie tak, to Fredzio po prostu mi wskoczy na ryj i... Wyskoczy na ryj. Jest przy tym! Jest Fred! Okej, dobra, dobra. Zaczynam łapać flow FNAF. Zaczynam mniej więcej rozumieć, jak to działa. E, problem pojawia się w tym momencie, w którym nie mam pojęcia, gdzie Fred pójdzie, ale jest już czwarta. Przestań. Proszę cię, chcę przejść te... No, cześć, Foxy. Już biegniesz? Aha. E, w sensie, no, definitywnie zginąłem, to na pewno się wydarzyło. Ale... Co? Freddy porusza się do randomowego miejsca za każdym razem, jak się zaśmieje. Jeżeli nie zauważysz go na kamerach, to prawdopodobnie jest przy twoich prawych drzwiach. Czyli będę musiał ogarnąć szybką zmianę kamer. A, dobra, dobra, no, za zaczyna się, nie? Dwunasta w nocy, oni już, impreza.
Chciałbym zauważyć, że udało mi się przejść FNAF Plus, tak więc to, to, to jest niedokończona gra, definitywnie. W sensie wczesny dostęp, ona nie wyszła tak dawno temu, ona nie miała jeszcze czasu, żeby po prostu i błędy zostały ponaprawiane i gameplay został usprawniony po to, żeby graczom się grało lepiej, dlatego mogę mieć drobne problemy, ale to nie, to, to, to pogubiłem się, nieważne. What? On może pójść gdziekolwiek, gdzie chce, w każdym, w każdym czasie. Okej. Czyli za każdym razem jak się zaśmieję, to najbezpieczniej będzie prawdopodobnie drzwi sprawdzić któreś, a konkretnie moje prawe drzwi, i je zamknąć i... I, i chyba, i chyba to powinno zadziałać, nie wiem do końca. Fajnie, że dostaję jakieś protipy, ale wciąż nie rozumiem, jak to powinno by działać. Dobra, Foxy'ego sobie poobserwuję, tutaj też sobie popatrzę, fajnie, fajnie. Teraz jestem mniej więcej gotowy na wszystko, zresztą sobie poradziłem, nawet sporo energii zachowałem ostatnim razem, mi się wydaje, więc to też nie powinien być jakiś większy problem, jak tak sobie o tym myślę. Bardzo szybko mi zeszło tej pierwszej nocy, a teraz mi się wydaje, że schodzi naprawdę powoli. Co, co jest na plus oczywiście. Okej. Czy użytkownik Fred się porusza? Fred się nie porusza. Przestań marnować energię. Fred się poruszył. Okej, Fred jest tam. To o Freda nie muszę się teraz martwić. Fred nie jest u mnie. Potrzebuję jakichś wskazówek dźwiękowych. Okej, to jest zamknięte, bo jest ona. To dobrze, to spoko, to spoko. To z tym na razie nie ma problemu. Chica tam mnie osłania. Dobrze, to chciałbym, żeby ona częściej przychodziła w sumie. But he always laughs when, when he moves. When you hear his laugh for... Look for him on your cameras. If you can't find him, he might be at your right door. Kurwa, jak dobrze, że...
To się za wolno załączają te kamery. Okej, dobrze, dobrze. Freda tu nie ma. Okej, to mogę ogarnąć teraz. Tutaj patrzę, tutaj... Nie ufam lisiastemu, nie? Zamykam, sprawdzam. Gdzie jest Fred? To dobrze, że go widzę ogólnie. O, o, o! Siedzę w zamknięciu. Ja to pierdolę, jest piąta A M! Dobra, ja... Ja siedzę teraz w zamknięciu, ja już się o nic nie martwię. Mam trzydzieści procent energii, mogę sobie po prostu zrobić fajrant w tym momencie. I nic się powinno nie stać. Powinienem być bezpieczny. Teraz przybieg. Aha. Okej. Szósta? Ej, bo się poczułem zbyt odważny. O-o. <laughs> Ta gra jest na styk. Dobrze, ale poczułem się zbyt pewnie. Tej energii jest sporo, ale w momencie, gdy są oba drzwi zamknięte są, oboje drzwi są zamknięte, to w tym momencie to schodzi naprawdę szybko, więc trzeba być ostrożnym. Ej, dobra, to w sumie to nie było aż takie ciężkie. Być może uda mi się przetrwać wszystko, jeżeli będę wystarczająco ostrożny, a jeżeli nie, to najprawdopodobniej kolejny odcinek nie znajdzie się na moim kanale. Swoją drogą, tak jeszcze zanim zakończę, to powiem, że planuję prowadzić naprzemiennie z Synami Lasu jakąś inną serię z fangame'ów F NAF, którą zacząłem kiedyś, a jej nie skończyłem, więc prawdopodobnie zabiorę się tuż po tej grze, zabiorę się za The Joy of Creation. Bo próbowałem przejść The Glitched Attraction, no mi trochę nie poszło, więc, <laughs> więc się zniechęciłem. Tak więc klasycznie. Jeżeli się spodobało, to zakładam, że wiecie co robić. Wbijajcie na kanał Reviego, bo ziomek jest po prostu zajebisty. No i co? Together we are F NAF. Na razie.
Five Nights at Freddy's. Is this where you wanna be? I just don't get it. Why would you want to stay? Five Nights at Freddy's. Is this where you wanna be? I just don't get it. Why do you want to stay? Five Nights at Freddy's.